Hej, cześć, witajcie, jestem Lisek Biznesu i witam w kolejnym odcinku z gry SuperCatBros. Nagrywamy kolejny odcinek, tym razem jest rano i lecimy sobie kolejny level. Niedługo zaczną się naprawdę hardkorowe levele, ja już tam widziałem. Ja chcę te monetki! Emi, widzę, że ty też chcesz te monetki, ja też. No dobra, niestety ich nie zdobędziemy. I to oczywiście zamrożone monetki, bo niestety nikt ich nie potrafi rozwalić. Jeszcze wydaje mi się, że niedługo będziemy mieli takiego jakby lawowego kota, który nas jakby to powiedzieć podpali. No nie wiem. Tutaj jest, musimy właśnie mieć tego kota i to będziemy musieli się cofnąć. Albo odkryć tajemnicze zakończenie tego levela. A pokazać wam magię? No niestety bardziej się nie da. Chodźmy tędy, tych sobie ominiemy panów, ponieważ nam się nie podobają. No dobra, chodźmy tutaj. Kogo tutaj potrzebujemy? Chyba nikogo. Tak, jej potrzebujemy, jak widzisz. Ale wydaje mi się, że tą znaczkę jedną da się znaleźć bez tego. O, pamiętam, że właśnie było tutaj coś. Tak właśnie, no dobrze pamiętałem. To jest jedna ze znajdziek. E, przepraszam, mam taki trochę lipny komentarz, ale nie mam, nie mam pomysłu na komentarz, jest trochę rano.
Witam.
Dawid, denerwujesz mnie. Najpierw się nie odzywasz w ogóle, szeptasz mi coś za plecami. A teraz jeszcze witasz się w środku odcinka, albo praktycznie pod koniec, ponieważ już zaraz przejdziemy do tego levela. Eee, już. O, o nie, sople śmierci. Dobrze, tutaj sobie chyba zakończymy. Trzymajcie się. No i cześć, a to nie, zapomniałem. Suba dajcie. No i w sumie lajka też możecie dać. Trzymajcie się.